Dawid Tarasiewicz po wygranym pojedynku. Powiedz, jak się czujesz po, tym, po, po takiej wygranej, kiedy twój rywal w zasadzie nie był zdolny do, do dalszego kontynuowania walki?
No nie jest to takie zwycięstwo, które by w pełni mnie usatysfakcjonowało. Wolałbym wygrać, jeżeli bym wygrał, to wolałbym wygrać no to o własnych siłach, nie przez kontuzję rywala, no tylko przez albo przez decyzję, albo przez, nie wiem, jakąś technikę kończącą, czy, czy przez knockout. Nie z powodu takiego, że jakaś kontuzja stara czy coś uniemożliwiła mu kontynuowanie walki.
Jak, co, co myślisz o samym pojedynku w swoim rodzinnym mieście? Różne są opinie. Ktoś woli bardziej, ktoś woli mniej, ktoś nie lubi. Jak jest u ciebie?
Znaczy, no ja z racji tego, że, że prowadzę tutaj też klub w Iławie, yy, cieszę się, że, że, że mogliśmy w końcu zrobić to u siebie, żeby nasza publika zobaczyła, jak to wygląda. No i mam nadzieję, że gale się powtórzą.
Janusz Dylewski, który walczył w walce wieczoru. Ty byłeś do, ty pomagałeś mu w przygotowaniach do, do tego pojedynku. Nie wiem, jak było w poprzednich, ale zadowolony z tego, jak się potoczyło?
No tak, tak, jestem zadowolony. Yy, przygotował, tak, tak, tak jak mówisz, Janusz się przygotowywał tutaj u, u nas w klubie w Iławie do tej walki dość solidnie, nie miał jakichś większych kontuzji, nie miał większych urazów, cały jakby tam okres przygotowawczy przepracował dobrze. No dobrze poszło tam, kontrolował z góry, cieszę się wygranej, tam porozbijał troszkę swojego rywala i skończył duszeniem, tak jak w pierwszej walce.
Jeżeli... Tak, zgadza się. Aczkolwiek wcześniej było jakby z pleców za plecami, dzisiaj był też za plecami, ale u góry.
No. Za plecami. Mhm.
Mniej więcej podobnie. Zdaje się, jeżeli dobrze kojarzę, masz teraz zawodowy rekord dwa zero.
Tak, tak.
To co, co w takim razie będzie twoim następnym krokiem w karierze zawodowej?
Ech, no jak się uda, to będę walczył dalej.
Mhm.
Jeżeli... Znaczy nie, no mam zamiar. Chciałbym jeszcze powalczyć, ale muszę dużo, dużo trenować i poprawić dużo, dużo rzeczy jeszcze u siebie.
Na P L M M A, gdzieś indziej?
Mm, tak naprawdę to bez różnicy. Po prostu, żeby, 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 żeby powalczyć gdzieś.
Możliwości jest wiele, tak. W takim razie dziękuję jeszcze raz, życzę, znaczy gratuluję wygranej i życzę powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.